Jak leci? How are you? Siema, jak leci? Jak wiecie, jestem w USA, pogoda jest całkiem znośna i niestety nie mam swojego sprzętu. I tego vloga nagrywam tym razem kamerką GoPro. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Dajcie łapkę w górę, jeśli tak jest. Kiedy nowy odcinek z HotSa? When will you publish a new episode of Heroes of the Storm? Kiedy nowy odcinek z Heroes of the Storm? Jak wiecie, nie zabrałem ze sobą żadnego sprzętu, który byłby w stanie udźwignąć Heroes of the Storm, a jeśli chodzi o wymagania graficzne. Moje dwa komputery, moje dwa laptopy, które mam ze sobą, mają zintegrowane karty i sobie po prostu nie radzą z tą grą. Nawet na najniższych ustawieniach po prostu są mega lagi. Ale jest dobry news w tym wszystkim. Udało mi się uzyskać pozwolenie na wykorzystanie swojego służbowego komputera, który mam w pracy, w biurze, do tego, żeby w weekendy przychodzić i móc nagrywać dla Was właśnie content, czyli nowe odcinki z Heroes of the Storm. Inne gry będę w stanie realizować na swoim Surface'ie i będzie wówczas tam Hearthstone, będą tam również indyki się pojawiały. Na Heroes of the Storm będę nagrywał weekendowo po prostu kilka odcinków pod rząd i będę je wrzucał na kanał. W związku z tym może się zdarzyć tak, że od czerwca będą się pojawiały na przykład tylko 3 odcinki z Heroes of the Storm w tygodniu, dlatego że nie chciałbym też nagrywać jakby od razu serii tam 8 odcinków pod rząd, żeby mieć na cały tydzień, bo to by nie było takiej interakcji takiej do końca. No i oczywiście teraz mi za chwilę ktoś powie, że no tak, tak, ale przecież się pojawiały teraz codziennie odcinki. Tak, ale to były odcinki, które zostały przeze mnie nagrane jeszcze przed moim wylotem do Stanów Zjednoczonych. Nagrałem faktycznie, <laughs> zrobiłem tak zwany crunch time, gdzie po prostu siedziałem dniami i nocami, renderowałem te filmy, wyrenderowałem ich chyba 15 łącznie, więc jeszcze jakby do końca maja jestem obstawiony tymi filmami, no prawie do końca maja, do 26 maja. No i po tym czasie będą się pojawiały już filmy, które będą nagrane tylko w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście jak wrócę do Polski, a wracam w sierpniu, no to będę oczywiście dalej kontynuował swoją przygodę z Heroes of the Storm. Zresztą mam nadzieję, że wy również, ponieważ już jest otwarta beta i premiera 2 czerwca. No przecież trzeba jak najszybciej wskakiwać do Nexusa. No ja nie wiem, co wy tu w ogóle robicie jeszcze. <laughs> Oczywiście nie, nie, zostańcie, zostańcie. Ja bardzo chętnie się z wami tutaj jeszcze będę zajmował. Czy będą live streamy? Will you do a live stream? Come on! Czy będą live streamy? Bardzo prawdopodobne, że zacznę robić streamy na żywo z rozgrywek Hearthstone'a, dlatego że w pracy nie chcę robić live streamów. Poza tym nie mam tam kamerki, jak się o tym dowiecie z odcinka pierwszego z Heroes of the Storm. A mam tutaj szybsze internety, więc na pewno jest potencjalnie taka możliwość. Ja muszę tylko zweryfikować, czy mój Surface jest w stanie ogarnąć odpalenie gry, nagrywanie tej gry i wysłanie tej gry przez internety w świat. I też muszę wtedy ustalić mniej więcej godziny z takich live streamów, dlatego że musicie wziąć pod uwagę to, że różnica między strefami czasowymi Polska a Seattle to jest 9 godzin różnicy, czyli jeśli u was jest na przykład godzina 19, to u mnie jest godzina 10 rano. To oczywiście ma swoje wady i ma swoje zalety, ponieważ to oznacza, że ja nie jestem w stanie streamować w ciągu tygodnia w normalnych godzinach, dlatego że pracuję wówczas po prostu i ewentualnie te live streamy, jeśli w ogóle, to będą w weekendy, ale dowiecie się o tym na pewno wcześniej, więc spokojna głowa. Ojej, a czy masz fanpage na Facebooku? Mogę cię zalajkować? Do you have a fanpage on Facebook? Even my grandma have one. Dude. Czy masz fanpage na Facebooku? Mam good news dla was. Jest fanpage. Założyłem specjalnie na tą okazję fanpage na Facebooku. Wystarczy sobie wygooglać pewnie nieporadnik Facebook, albo w Facebooku wyszukać nieporadnik, albo podejrzewam zrobić facebook.pl/nieporadnik, też zadziała. I zasadniczo idea tego Facebooka i tego fanpage'u właściwie jest taka, że ja stwierdziłem, że będę tam wrzucał zdjęcia z tego, co się dzieje dookoła mnie, jakieś aktualności z tego, co się dzieje dookoła mnie i poza tym, na przykład, jeśli będę chciał nagrać kolejny odcinek Q&A, no to wówczas mogę wrzucić pytanie: hej, słuchajcie, będę nagrywał kolejnego Q&A, walcie pytania, śmiało, odpowiem na wszystko. Pewnie jakaś tam będzie gwiazdka, prawie na wszystko. A w każdym razie po to właśnie po to ten fanpage powstał, żeby była jakaś interakcja między nami, żebyście wy mogli bezpośrednio się ze mną jakoś tam skontaktować przez ten fanpage. Mam nadzieję, że to wyjdzie fajnie, także jak najbardziej lajkujcie, szerujcie, dajcie znać znajomym, zachęcam, zapraszam, mam nadzieję, że będzie tam fajnie. Skoro już o Facebooku mowa, to być może zwrócicie uwagę na to, że zdjęcie w tle tak zwane, czyli to, które się pojawia nad awatarem, jest dosyć zdjęciem tymczasowym. Jest tam taki fajny króliczek czy zajączek, którego znalazłem gdzieś tam idąc po drodze do pracy i stwierdziłem, że być może bylibyście mi w stanie pomóc. Więc jeśli ktoś z Was zajmuje się tworzeniem grafiki i chciałby mi pomóc, to jak najbardziej możecie się do mnie odzywać albo pisać właśnie przez ten fanpage, wysyłać wiadomości, a ja się postaram wówczas jakoś tam odpowiedzieć Wam jak najszybciej się da. I ogłaszam w związku z tym konkurs na zrobienie dla mnie grafiki na Facebooka do tła. Będzie post na tym fanpage'u właśnie, który wyjaśni dokładnie zasady. Nagrodą będzie prawdopodobnie coś ze Stanów. Coś przywiozę ze Stanów i w sierpniu jak wrócę, to Wam wysyłam po prostu bezpośrednio, bo stąd jak będę wysyłał, to troszeczkę drogo jest. Wysyłałem w zeszłym roku dokumenty, słuchajcie. Koperta A4 z dokumentami, kosztowało mnie to $40, także możecie sobie wyobrazić, że nie chcę stąd wysyłać niczego, ale jak będę wracał w sierpniu, to wówczas się dogadamy i ja wam coś po prostu z tych Stanów przywiozę, jakieś coś słodkiego, pewnie coś na ząb, w zamian za to, że przygotujecie dla mnie taką grafikę. Także do boju, do dzieła, do Facebooka i zobaczenia tam właśnie. <laughs> To tyle z mojej strony, dzięki, że oglądaliście, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się to podobało, udostępnijcie i oczywiście możecie również szerować to na Facebooku od teraz, a ja się z wami widzę w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku lub w jeszcze innej sytuacji. Dzięki, na razie. A ten Amerykanin to jakiś wariat, no.
Jestem cudownym jednorożcem. Chyba muszę zmienić stylistę. To jest na super saiyanina fryzura. Jeszcze musiał mieć blond kolor.